Gdzie się pali? O Jezus Mario! O na te drzewo! Dobrze, dobrze!
Tak, jak wysoko.
Wychodzi. A oni mają dużo.
Tamta.
Ale to jest stara. To jest stara. To jest.
To jest zwykły olej roślinny, rzepakowy. Jest na tyle niebezpieczny. Po prostu zgasić. A widzicie, to się rozhulał ten ogień, jeszcze było kilka razy tam stryknąć. Ale nie wiem, czy zauważyliście, że nie trzyma cały czas przyciśniętego tego zaworu, tylko puszczam takie krótkie serie. To nam wydłuża czas pracy tej gaśnicy i możemy lepiej nim sterować, bo jak przyciśniemy na, na hama jeden raz, to wszystko wyleci. Nie zgasimy, bo czasami nie widać, gdzie jest źródło pożaru. Jak w samochodzie nam się coś pod maską zapali i uda nam się, że otworzy ta maska, widzimy, gdzie się pali, to celujemy. Świetnie, świetnie. Zobaczcie, bez paniki, bez paniki, delikatnie. Spróbowała raz, nie trafiła, widziała, że nie, nie daje to efektu, jak się robimy prawie codziennie. I przykrywamy sobie ta patelnia i odchodzimy na bezpieczną odległość, bo całkiem bezpiecznie to nie jest, ale o, widzicie? Mam, mam pokrywka niepasującą do tego, spróbuję to szczelnie ułożyć.
Ale może mi się to nie udać. Ale już zobaczcie, ograniczyłem przynajmniej ten płomień. Nie udało mi się tego zgasić, bo mam taką nowoczesną patelnię z Tefala, którą ma z boku dziurka. No i niestety nie zgasza tego tą pokrywką, ale uwierzcie mi, że w domu by wam się udało. I co? I nasza kuchnia jest do wyrzucenia. Jak nie zareagujemy, wystarczy, polejemy tam wody. Zobaczcie, już tam nalał trzy razy wody. Niby schłodziłem trochę ten olej, ale on jeszcze nadal nie zgasnął. A nasz okap i nasze meble już gorają. Tym trochę, nie? Ja wiem, że to dzieci, że to spektakularnie wygląda, ale tak nie robimy. Zobaczcie, udało mi się zgasić. Jak wlejemy odpowiednią ilość wody do tego oleju, to po prostu